Hello! Witam Was w mojej nowej serii, czyli 100 Before 100, 100 aktywności przed 100 tysiącami subskrypcji. Właśnie tutaj wyświetla Wam się lista 100 aktywności, które chciałabym zrealizować przed 100 tysiącami subskrypcji. No i właśnie na tym będzie polegała ta seria. Są tu rzeczy totalnie odklejone, są tu rzeczy, na które nawet nie mam aktualnie pieniędzy. Są tu rzeczy, które są takim spełnieniem moich marzeń, moich podróżniczych marzeń, których człowiek by nawet nie pomyślał, że chce zrobić, a ja pomyślałam i chcę je zrobić przed 100 tysiącami subskrypcji, więc trzymajcie kciuki i zaczynamy tą serię. Prawdopodobnie będzie z niej około 100 filmów, bo 100 aktywności, 100 filmów, ale jeżeli będą jakieś aktywności, które mogę połączyć, to postaram się je połączyć, żeby wiecie, też nie było tych filmów aż tak dużo. A skoro to oglądacie, to oznacza, że dzisiaj realizujemy pierwszą rzecz z naszej listy. Jest to pilates na reformerach. Powiem Wam, że już dawno o nim myślałam, ale jakoś nigdy nie było czasu, pieniędzy, no i wszystkiego, a tak się składa, że dostałam prezent od Wiktorii, także dziękuję i idziemy dzisiaj na pilates. Ja mam na sobie aktualnie nowy secik, Wiktoria kupiła sobie ten sam, także mamy identyczny. Także jeszcze raz oficjalnie witam Was w nowej serii 100 Before 100 i let's go! Nie mam mikrofonu, ale już jesteśmy na pilatesie i popatrzcie, jak tu jest pięknie, jaka w ogóle sala. Polecam być chwilę wcześniej, jeżeli chcecie sobie ponagrywać. Aha, ja w sumie idę Ci podziękować.
Hello?
Dziękuję.
Ale mega ładne, nie? Mega ładne. Ja nie spodziewałam się, że będzie tak ładnie.
Matching outfiticiki.
Skarpeteczki, wszystko.
Ja nie mogę się doczekać. Ogólnie na zajęciach nie możemy za dużo nagrywać, ale jak się nauczymy obsługiwać to, to Wam pokażemy co nieco, mam nadzieję, po zajęciach. I jeszcze później mamy w cenie śniadanko. Ciekawe w sumie, czy będzie coś słodkiego, czy na słono i czy matcha jest w cenie. Jak nie, to sobie pewnie dokupimy.
Ładnie. Jestem w szoku, jak ładnie. Hi! Patrzcie, jakie mamy słońce.
Hello, robimy zdjęcia na Instagramka.
Ja, wpadajcie, bo będą mega ładne. Mega.
Jesteśmy w ogóle przed zajęciami jeszcze, także spoczko, fajnie.
No, to prawda. Przyjechałyśmy pół godziny wcześniej i to była tak dobra opcja, wybór.
No. Mam nadzieję, że po zajęciach też będzie możliwość, już wtedy będziemy wiedziały, jak działać na tych reformerach i możemy sobie coś nagrać, więc
Ja się trochę ich boję.
ja też.
O, dobra, no, mega ładnie.
Charlotte.
A Charlotte dobry jest.
No.
Czas na śniadanko. Jak oceniasz śniadanko?
Mega dobre. Ty jeszcze chyba nie zdążyłaś spróbować.
Tak? Ja jeszcze nie próbowałam, no będziemy próbować.
Mega dobre.
Uwaga, taka kromeczka z białą czekoladą i karmelem. One są z Charlotte te rzeczy i one są przepyszne. Przepyszne. To jest chyba jakiś bowl, nie?
Chyba.
Okej.
Nie no, pyszne.
Dobra.
Ale ja
Śniadanko top.
byłam na jodze. Musimy spać, byłam na jodze. Byłam na pilatesie na matach. I tutaj na pilatesie na reformerach. Reformery top.
No.
Serio. Mega fajnie.
Ale ciężkie.
Ciężkie.
Ciężkie, no. Chociaż ja chyba jestem team kromeczka, bo to nie jest słodkie, a ja lubię słodkie. Ale chrupie.
Ja bym tu mogła przychodzić codziennie.
A tutaj mamy herbatkę zimową. Mniam. Jesteśmy już oficjalnie po pilatesie.
Tak z godzinkę po.
Ale bardzo dobre śniadanie. Tak jak widzieliście, wszystko super w dużych ilościach, także każdy sobie może pojeść, mega fajnie. Jesteśmy w ogóle w jakiejś sali, random sali, żeby sobie po prostu ponagrywać. I jeszcze chcemy się wbić na salę taką główną, bo mam do nagrania współpracę i chciałabym sobie ją <laughs> nagrać dzisiaj. Jak oceniasz w ogóle, jak było?
Fajnie. Ja się zakochałam, miałam ochotę tu przychodzić częściej.
Fajnie?
Niestety jest to droga zabawa, ale fajnie. I też myślałam, że z tym śniadankiem to będzie trochę taki scam, wiecie o co chodzi, a jest tak dużo tego śniadania, jest dobre, kawy, herbaty jest ile chcecie.
No.
Nie ma czegoś takiego, że macie jedną porcję i tyle.
Była taki bowl był z jakimś, co to było?
Owocki,
Jakiś taki serek? Jogurt? O, jogurt może, no, jakaś granola.
jogurt, owocki, granola, no.
Ale mi najbardziej smakował chlebek z różnymi takimi smarowania z Charlotte.
No.
Przepyszne biała czekolada i karmel kocham. Ogólnie bardzo fajni ludzie też. Można sobie nagrywać na spokojnie, także totalnie fajnie.
Miejsce dla nas.
Ja w ogóle czuję nogi teraz. <laughs> Mam takie uczucie ściągnięcia nóg, tak?
No. Ja czułam najbardziej brzuch. Brzuch najbardziej czułam.
Ja chyba nogi najbardziej czułam, ale ciężkie były ćwiczenia same w sobie.
No.
Myślałam, że będzie bardziej tak reformerowo. <laughs> A było też dużo takich jakby na reformerze, ale nie używaliśmy tego reformera tak, jak powinniśmy używać chyba, tak to mogę powiedzieć. Ale kurde, no ja jestem zadowolona. Cena to był ze śniadaniem, no to jest prezent od Wiktorii, ale 120 zł.
120 ziko.
Także Wiktoria się nakosztowała, żeby nas tutaj zabrać. No 120 zł, wydaje mi się, że to jest sporo, ale
Ale patrząc na to, że masz to śniadanie w cenie, to już jest lepiej.
tak, no. Są też happy hours za 89 chyba, więc też fajnie.
No. Tak też można się wybrać, no.
Można sobie tu dodatkowo jakąś maczę kupić, są do śniadanka, także myślę, że fajna opcja. Myślę, że weźmiemy sobie zaraz maczę, bo też nagrywamy, siedzimy tu, więc myślę, że fajnym pomysłem będzie też wesprzeć.
Plus lepiej zbankrutować w takim miejscu niż na pierdołach. Tak?
Ja już i tak nie mam pieniędzy.
Ja też, ale jakby kto by się tym martwił? <laughs>
Ja także idziemy jeszcze sobie ponagrywać na tych reformerach. Mam nadzieję, że się uda, bo już tam nie ma zajęć i jest pusta sala, także why not, I think, will be fine.
Jest pięknie.
Mamy porobione fotki, także zapraszamy na Instagrama.
No. Zapraszamy.
Czy wrócisz na Pilates?
Wrócimy, wrócimy.
Wrócimy, no. Mi też się wydaje, że wrócimy.
No.
Wiecie, może raz w miesiącu, no 120 zł to nie jest mało, ale raz w miesiącu wydaje mi się, że to jest taka fajna odskocznia.
No, dokładnie. Lepiej nawet, nie wiem, nie iść raz do restauracji, czy nie kupić sobie jakiegoś kosmetyka, a realnie przyjść tu.
Tak, no, bo wiecie, no, sam trening trwał, nie wiem, z 50 minut, nawet nie wiem, bo to szybko bardzo zleciało.
No.
Później macie śniadanko, też koło godzinki, no i jakby nikt nas stąd nie wygania, więc możemy tu siedzieć ile chcemy, a no, atmosfera i w ogóle cały vibe tego jest piękny, więc
50 minut myślę, że dalej nas nie wyganili. Super. Jeszcze jakaś dziewczyna do nas podeszła i sobie gadałyśmy.
tak, więc jeśli to oglądasz, to pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Ciebie przesyłać
Ustawić współpracę.